Hejka widzowie, ja jestem Natia w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy w Bus Simulator osiemnaście, linia sześć. Taki mam skin, autobus Man. Więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcja oraz komentarz. Literą I się odpala autobus, literą L światło. I jedziemy. Na tej trasie już filmy nagrywałem, pogoda zmierzch. Dlatego tak jest ciemniej, no bo u mnie jest pochmurno. Tak mgielnie, na tu się mgły nie da zrobić. Więc to jest taka mniej więcej mgła zmierzch. Więc no. Będę troszkę sprawdzał bilety pasażerom. Nagrywam zapasy, no bo pewnie się niektórzy domyślają. Jadę w piątek po szkole do niedzieli na chlewiska. A nagrywam je już dzisiaj, bo jutro mam ciężko w szkole. Więc nie ma szans. Dzisiaj trzeba nagrywać. A mój pracownik, ale go nie przepuszczę. Prawda, powinienem. Ale nie będzie mi tutaj zabierał moich pasażerów i nie będzie blokował dróg. Próg zwalniający. Koreczek. Jest szesnasta czterdzieści sześć. No. Deszcz mogę dać, no ale nie ma u mnie deszczu, więc daję taka jaka mniej więcej u mnie pogoda jest. Więc no. Literą K, długie światła za podziękowanie, bo on miał co prawda pierwszeństwo, no ale... Pierwszy przystanek, plac Stoker. Witam moich pasażerów na linii numer sześć, czekajcie. Ja czasem troszkę za daleko podje... no zatrzymał. Trzydrzwiowy autobus, o jedzie kolejny mój pracownik. Więc mrugnę mu światełkami. Dobra, on ma przegubowca. No i co pasażerowie, myślicie, że tak sobie posiedzicie na pierwszym przystanku? Ja mógłbym też sprawdzić, ale mi może odjechać, więc... Nie, ważne, ważne, ważne. Wszyscy ważni? No to mi się troszkę nie podoba, no ale... Jeszcze im podaruję, trasa trwa dziesięć minut. Przed chwilą ją stworzyłem, żeby nie było świateł i żeby nie było zbędnego ruchu, żeby film nie trwał wieczność, bo mam też sporo filmów dzisiaj do nagrania. Dobra, jedziemy na plac Grenus. Droga ekspresowa prosto, promenada Astra w lewo. Go, autobus man. Dobra. Okay. Ja go już nie wpuszczam.
Okej, kolejny mój pracownik. Mają szczęście, że nie mogę im sprzedać biletu, bo się śpieszę, więc no. Oj, kolejny. Witam. Dobra. Okay. Jedziemy. Następny przystanek, Promenada Astra. I co mniej ważne, w bilet wysiadają. Dzień seniora, ilość dwa, drukuj. Aj, za dużo reszty, kurde. No trudno. Tutaj jedynie może być pan na wózku. Pijaka tutaj nie ma. Więc no. Tak to wygląda, widzowie. A co mnie wyprzedasz? Co? Nie mam szans cię puścić. Czy se plugominę? No ty mnie już wtedy w ogóle wyprzedzisz. Fotoradar po lewej stronie. Zdjęcia mi nie zrobię, no bo ja mam ogranicznik prędkości. Literą Z, A, oświetlenie kabiny wam nie dam, sorry. Literą, cyfrą dziewięć. Promenada Astra. Witam. Proszę wysiadać, wsiadać. Kto jak woli. Chrapanie. Kto to mi chrapie i śpi? No. Okej. Nie ma tutaj zbytnio korków. Dlatego wybrałem tą trasę. No ale wiecie. Poduszkę mam na łóżku żółtą. A go. No, no jedzie prosto, no to jest bez sensu. Dobra, dobra. Jadymy. Centrum Badawcze Zellerman. <clears throat> No jedziemy. trzydzieści osiem sekund. Okej. Ta gra była nagrywana dziesięć dni temu. Już dawno w nią nie grałem. Więc... Okej, kolejni pasażerowie.
Idealne wyczucie czasu, idealna pozycja zatrzymania. I bilecik. Dzień normalny, ilość jeden. Drukuj. O, witam, witam. Mi pracownik jechał? Zdawało mi się, że ktoś mrugał. Czekajcie, bo pani blokuje przejście. Oczywiście kobietę. Drzwi wolne. No i te kobiety, kobiety. Jednorazowy, normalny, ilość jeden, drukuj. Hop, hop, hop. Czekajcie, bo też... Okej. Drzwi zamykam. Jedziemy na North Spoke. Thank you. Za przepuszczenie. No więc jutro się pakuje na chlewisko. No i pasuje też może coś tam nagrać, bo będą Adriany. Więc może coś wymyślimy. Albo wy też, widzowie, dajcie pomysły. Macie czas od piątku do niedzieli. Nie wiem, może jakiś Q and A albo coś w tym stylu. Tylko wiecie, to takie proste pytania. Dobra. Idealne wyczucie czasu, dobra pozycja zatrzymania. Następny przystanek East Spoke. Dzień, senior, ilość trzy. Drukuj. Hop, hop, hop. Dobra. No i co, bileciki dawno nie było. Jeśli gdzieś wam odpuszczę pasaż-, pasażerowie. Nie ma. Bilecik. Bilecik, bilecik, bilecik. Ważny, ważny, ważny. Co? O, kobieta nie ma biletu, sto dwadzieścia euro. Dobra, chociaż jeden Gapowicz. Okej. O, kolejny Gapowicz. Warto było teraz sprawdzić. Mam dwóch Gapowiczów. I Gapowicz nie. No dobra, ale troszkę Gapowiczów mam. Idziemy na East Spoke. Próg zwalniający. Okej. Skręcam w lewo. A roboty drogowe. Trzeba ominąć. Dobra.
No, wsiadać. F dwa, ta kamera. Tydzień, normalny, ilość jeden, drukuj. Tydzień, normalny, ilość jeden, drukuj. Okej. Następny przystanek South Spoke. Stój, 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 ja tu mam pierwszeństwo. No, <clears throat> właśnie. Skręcamy w prawo. Okej. Dobrze, ja w tym korku nie stoję, widzowie. <laughs> No ale mi na razie się udaje bez. Wolnie na próg. Żeby nie było, że tak często je omijam. No gościu, co to ma być? Co to ma być? Miało być, znaczy się. Jest próg, to się nie wyprzedza. A właśnie. Skręcamy w lewo. Znaczy w prawo. <laughs> Co ja to gadam? Dobra. Nikt nie jedzie, nikt nie przechodzi. No dobra, a to już będzie ostatni przystanek South Spoke. A nie, jeszcze nie. Pomyłka. Okej. S się hamuje. Następny przystanek West Spoke. Dobra, dobra. Nie, go, go, go. Więc dużo miejsca macie. Dobra, bilet. Jednorazowy, studencki, ilość jeden, drukuj. Okej. Więc jedziemy na West Spoke. Okej. Nawet nie jestem zmęczony, szesnasta pięćdziesiąt sześć. O, udało się tutaj fajnie. Okej. Ty se przechodź. A tutaj moich pracowników już nie widzę. Tylko szef firmy pracuje. Od piątej pięćdziesiąt czy musi wstawać. No. Jeszcze Centrum Media, Mediów Astro. I to będzie chyba ostatni. Ale się okaże. Jednorazowy, normalny, ilość jeden, drukuj. Okej. Tydzień. Studencki, ilość jeden, drukuj. Okej.
Na centrum mediów Astra jadę. Okej. Go, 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 właśnie. Okej. Pera, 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 pam, pam. No jednak myślałem, że będzie dziesięć minut film trwał, no ale... Bus Simulator osiemnaście to może być. Minecrafta, widzowie, nie mam zaplanowanego na te zapasy, więc spoko. Bo nie mam pomysłów. Muszę się zastanowić po prostu. I już. I kolejny fotoradar. Witam, o, wreszcie pracownik. No, chciałem, to mam. Okej, ostatni przystanek, widzowie. Więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Zamykamy drzwi. Ktoś zostawił śmieci podczas przejazdu. Powinieneś to posprzątać. Tutaj śmieć. Dobra. Okej, wyjadę, żeby jeszcze jeden punkcik chcę zdobyć. Okej. End. Satysfakcja. Trasa rozpoczęta w garażu autobusowym. Tutaj jak widzicie wszystko poprawnie. Pasażer trasujący drzwi został opuszczony. Tutaj również wszystko dobrze. Gapowicze jeden, ale było ich dwa. Dwóch. Więc hej.